Jak dla mnie Trybunał Konstytucyjny nie istnieje, tak czy nie?
Nie istnieje.
Pani minister, pora teraz na pytania od naszych słuchaczy. Jest ich mnóstwo i dotyczą no naprawdę wielu dziedzin życia.
Od sasa do lasa.
Tak, od sasa do lasa, tak jest, a propos Pałacu Saskiego. Czy państwo mają świadomość, to jest pytanie pierwszego naszego słuchacza, że otworzyli furtkę, dzięki której każdy następny rząd będzie mógł odwołać władzę T V P z pominięciem Krajowej Rady? Te media zawsze były, czy są dotowane, więc zawsze będzie pretekst, że są nierentowne. Postscriptum. Argument, że media PiSu były złe, nie jest argumentem prawnym.
My zamknęliśmy furtkę hejtu, propagandy, kłamstwa i nienawiści. Jak się dzieje krzywda, panie redaktorze, i słyszymy tę krzywdę, to trzeba tę krzywdę przerwać. Jeżeli w domu naszego sąsiada dzieje się coś strasznego, to trzeba chwycić za telefon i zadzwonić o pomoc. I mówię o tym dlatego, ponieważ nie można być głuchym na to, co się wydarzyło przez te osiem lat. I oczywiście możemy debatować na temat tego, jak to zostało zrobione, jakimi metodami, jakich, nie wiem, aktów prawnych my użyliśmy jako ministerstwo.
No właśnie, bo pani minister, trzeba coś robić, żeby nikt nie miał wątpliwości, że to jest jakiś problem, żeby nie było takiego y, wrażenia, że to jest fuszerka.
Ale wie pan, że te wątpliwości będą? Ale wie pan, że te wątpliwości będą, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość przez te osiem lat po prostu wszystko zniszczyło. We wszystkich możliwych obszarach.
Ale wy mieliście być inni, mieliście być zgodni z literą prawa.
Ale jesteśmy inni, ale jesteśmy inni i działamy zgodnie z literą prawa. Powołujemy, ta decyzja ministra Sienkiewicza była zgodna z, z prawem spółek handlowych. Koniec, kropka, miał do tego prawo.
No ale akurat sąd, sąd stwierdził, że nie mógł, nie miał prawa by korzystać z przepisów kodeksu handlowego.
Ale odwołał się, ale odwołał się do rzeczy, która była historyczna, bo już telewizja publiczna i radio było postawione w stan likwidacji.
Kolejne pytanie. Cała koalicja rządowa powtarza, że prezydent Duda ułaskawił przestępców. Jednocześnie na piedestał stawiacie Lecha Wałęsę, który ułaskawił mordercę i gangstera bez absolutnie żadnych logicznych podstaw. Jak to pani skomentuje?
Nie wiem, kogo ułaskawił prezydent Lech Wałęsa, ale porównywanie tych dwóch sytuacji, czyli działań prezydenta Lecha Wałęsy do działań prezydenta Andrzeja Dudy, który swoją prezydenturę traktuje jako grę w PlayStation, to naprawdę nie jest, nie jest dobrym porównaniem. Natomiast, tak jak powiedziałam, prezydent ma prawo ułaskawiać. To jest zawsze jego decyzja. Prezydent Andrzej Duda ułaskawił przestępców, bo Wąsik i Kamiński to przestępcy. No trudno, no tak się wydarzyło i tak będziemy ich nazywać.
Pani minister, co sądzi pani o wystąpieniu pana Kołodziejczaka, pani kolegi z rządu, w proteście rolników? Dzisiaj ma być ten protest.
Nie wiem.
Podczas gdy pan premier potwierdził w Kijowie otwarcie granic na produkty ukraińskie. Czy nie wygląda to na sabotaż ministra względem premiera?
Nie sądzę, żeby tak było. Nie mam zdania na ten temat, ponieważ akurat tych kwestii nie śledzę, bo siedzę w papierach ministerialnych u, u siebie u siebie, ale nie sądzę, żeby Kołodziejczak robił jakąś dywersję wobec Tuska.
To jeszcze właśnie z pani działki pytanie. Co pani jako wiceminister kultury zrobiła, bądź też zamierza zrobić w sprawie pluralizmu w mediach publicznych? W obecnej T V P przekaz może i jest mniej nachalny, ale nadal nie jest to obiecana czysta woda. Oglądalność T V P Info spada na łeb na szyję.
No minął miesiąc, ale nie, nie wiem, jak się nazywał ten, ten internauta, ale powiem panu, nic nie zrobię. To znaczy w życiu nie wpadnę na pomysł, żeby dzwonić do jednego czy drugiego prezesa T V P. Ja nawet nie znam tych ludzi, to znaczy nie znam tej, tej ekipy, bo powiedzmy tam poszczególnych dziennikarzy, których gdzieś kiedyś spotkałam w telewizji, ale to cały czas są dla mnie panie i panowie. To nie są moi koledzy. Nie będę dzwoniła do telewizji publicznej, żeby im coś, nie wiem, sugerować, coś robić. Ta ekipa, która jest w telewizji publicznej, niech sobie, musi sobie po prostu poradzić z tą sytuacją i wiem, że sobie poradzi. Na razie są miesiąc u sterów i to było wręcz nawet oczywiste, że pewne spadki będą, ale będą pracować. Zresztą widać te zmiany, które, które w telewizji publicznej następują. Ja też przecież sama na samym początku mówiłam, że produkcyjnie mi się nie podobało, bo się wiele lat zajmowałam produkcją, ale już te zmiany widać i trzymam bardzo za tę ekipę kciuki.
Kolejne pytanie. Jaki jest zakres pani obowiązków? Dlaczego w nowym rządzie jest tyle samo wiceministrów, co w poprzednim, a ich dobór nie jest oparty o kompetencje, tylko o przynależność partyjną?
No, <laughs> panie redaktorze, ja się zajmuję tyloma rzeczami i mogłabym o tym opowiadać, więc tak, mam dwa departamenty pod sobą, Departament Mecenatu Państwa i Departament Spraw Unii Europejskiej. Zajmuję się kasą, <laughs> mówiąc zupełnie tak wprost, i wszystkimi programami. Nie wiem, tam chyba było pytanie, co zrobiłam, czego nie zrobiłam. Oprócz tych wszystkich medialnych rzeczy, które są na pierwszych stronach gazet, z mojego departamentu było zatwierdzonych i to przed terminem trzysta stypendiów dla artystów i artystek, z czego się bardzo cieszę.
A to pani jest głównym doradcą pana ministra w sprawach mediów?
Nie.
A nie. A to, to kto jest?
Nie, nie. Znaczy pan minister Sienkiewicz, my, my się podzieliliśmy kompetencjami. Minister Sienkiewicz e, zajmuje się kwestiami mediów, każdy z nas ma swoje kompetencje. Oczywiście spotykamy się na kierownictwie, mamy te kierownictwa regularnie i każdy jakby opowiada o tym, co się dzieje w ich działkach. Powiem zresztą szczerze, że świetna z nas ekipa. Naprawdę bardzo dobrze nam się współpracuje w całym naszym zespole. I też widzę, że ludzie w ministerstwie przychodzą z uśmiechem na twarzy. I to akurat mnie bardzo cieszy, bo uważam, że jak już jest się w tej robocie, to powinno być też, oprócz oczywiście ciężkiej pracy, powinno być też przyjemnie.
Czy po wprowadzeniu, kolejne pytanie, ustawy o mowie nienawiści proponowanej przez Lewicę, prokuratura będzie ścigać kobiety za to, że te nie będą chciały dzielić damskich toalet z mężczyznami identyfikującymi się jako kobiety? Co jeśli taka osoba L G B T poczuje się dyskryminowana przez kobiety? Czy one odpowiedzą, odpowiedzą za to karnie?
Ja w ogóle chyba nie chcę odpowiadać na to pytanie, bo to jest jakieś pytanie, nie wiem, absurdalne. Ustawa o mowie nienawiści, którą chce wprowadzić Lewica, Dotyczy mowy nienawiści wo-, wo-, wobec społeczności L G B T, ale również, to zwrócę uwagę, bo nikt o tym nie mówi, nie mamy prawnie chronionych, y, chronionych osób, gdzie jest mowa nienawiści w stosunku do kobiet, do osób z niepełnosprawnościami albo do seniorów, bo tego też nie ma i uważam, że to też powinno być uregulowane.
To dodatkowe pytanie a propos, czy poezja i jej recytowanie, na przykład Murzynek Bambo, Czarna Mamba, będzie podlegać pod mowę nienawiści, czy nie?
Ale dochodzimy do absurdów. Nie wiem, wie pan co, y, w ogóle dobrze, ale to, to bo mo, nie, nie.
Ale są pytania. Ludzie pytają, czy będzie jakiś katalog, będzie indeks słów zakazanych i tak dalej.
Pa-, panie redaktorze, my w ogóle mamy problem w Polsce, bo w ogóle nie mamy prawnie ure-, uregulowanej definicji mowy, mowy nienawiści, o co zresztą Komisja Europejska już wielokrotnie apelowała, żeby to zrobić, więc najpierw trzeba prawnie mowę nienawiści uregulować, a później zająć się, e, innymi kwestiami, natomiast nie będzie żadnego indeksu słów zakazanych. To jest jakiś absurd.
Są też pytania o pani e, czyny z przeszłości.
Ojeny.
E, czym się różni pani wybryk w kościele od tego, co zrobił Grzegorz Braun w Sejmie? Z wyjątkiem tego, że jedna sytuacja była najściem na miejsce kultu religijnego, a druga była w miejscu, gdzie religia według lewicy nie jest akceptowalna.
Ja już tyle razy odpowiadałam na to pytanie, ale też oczywiście odpowiem. E, sześćdziesiąt sekund w kościele, cichy, niemy protest, e, z kartką, z, napisa-, z napisem kobieto sama umiesz decydować, dwukrotny, e, prawomocny wyrok, że jestem niewinna, koniec, kropka.
A odgłosowała pani za uchyleniem immunitetu Grzegorzowi Braunowi?
Oczywiście, że tak. Wie pan co, ale mało tego, złożyłam nawet zawiadomienie do prokuratury na Grzegorza Brauna, kiedy zaatakował ministra Niedzielskiego, ówczesnego ministra zdrowia. Uważam, że akurat pan Braun tych takich agresywnych zachowań miał bardzo dużo i bardzo się cieszę, że prokuratura uchyliła mu immunitet chyba siedmiokrotnie za siedem czynów, które, które realizował przez ostatnie lata.
I powinien być ukarany?
Oczywiście, ja tak uważam, ale oczywiście sąd o tym zdecyduje.
Osiem lat, kolejne pytanie. Yy, krzyczała pani na demonstracjach o demokracji, o prawie i konstytucji. Co, co czuje pani po miesiącu rządów z Donaldem Tuskiem, który te wszystkie wartości złamał?
Uważam, że Donald Tusk nie złamał tych wartości i akurat y, to jest też taki, wie pan, chichot losu. Ja pamiętam, jak ja wchodziłam do polityki i mówiłam, że wchodzę do polityki, co było też zgodne z prawdą i nie cofam tych słów, ponieważ nie podobały mi się rządy Tuska i Platformy Obywatelskiej, ale bardzo dobrze mi się współpracuje w tej koalicji. Oczywiście nie jest łatwo, bo to jest jednak każdy ciągnie w swoją stronę, trzeba debatować, y, nie wiem, walczyć o swoje, ale dobrze mi się współpracuje z, z ekipą Tuska. Tusk nie łamie y, konstytucji, nie, y, raczej działa dla dobra demokracji, tak jak my wszyscy.
Pani Joanno, tak ktoś do pani się zwrócił. Chyba pani nie ma nic przeciwko temu.
Nie, absolutnie.
Pani Joanno, czy pięć gwiazdek to mowa nienawiści? Jeśli nie, to czy można użyć pani wizerunku z tymi gwiazdkami?
Ale jak ktoś chce sobie y, mój wizerunek udzielać do różnych rzeczy, panie redaktorze, gdybym ja reagowała na wszystkie... Ja mam kompletny dystans do siebie, tak? Jakby w ogóle nie czytam tych... Y, jestem teflonowa, jak to kiedyś powiedziała moja koleżanka.
Nie czyta pani komentarzy w, w internautów?
W ogóle, w ogóle. Ale po co, panie redaktorze? Ja wolę...
Po co się denerwować?
<laughs> Ale nie, to nawet nie chodzi o denerwowanie się.
A ma pani w nosie ich opinię?
Ale to nie chodzi o to, jak ktoś zadaje mi merytoryczne pytanie, merytoryczne, takie naprawdę sensem, czy do biura poselskiego, to okej, ja mogę wtedy rozmawiać, ale większość jakby tych komentarzy, które są na Twitterze szczególnie, to, to są naprawdę takie trollowe. Ja wolę wziąć książkę i poczytać albo pójść do kina.
A co pani ostatnio czytała?
Teraz czytam, ojej, czytam w ogóle kilka książek, przepraszam, bo się tutaj odchyliłam, kilka książek naraz. E, czytam e, książkę Magdy Środy e, Obcy. Bardzo ciężka, ale czytam też, znaczy czytam, wracam cały czas do tej książki, to jest taka książka Ciało kobiety, mądrość kobiety, Christine Northam, która mówi jakby o kobiecie poprzez anatomię, bardzo ciekawa, polecam. Ale odpoczywam w kinie. Wczoraj byłam na premierze Kosa Maślony, laureata Paszportu Polityki. Bardzo polecam ten film.
Jak?
Powiem panu, że naprawdę dobre polskie kino, świetna gra aktorska, rewelacyjny, rewelacyjny Łukasz Simlat, no po prostu genialny.
To prawda, ale Więckiewicz też mu dorównuje.
No, jak Więckiewicz zawsze jest świetny, ale Simlat po prostu położył wszystkich tam na łopatki i genialna muzyka, naprawdę Mikołaja Trzaski. Polecam ten film. Tyle, że on jest, kończy się bardzo, nie chcę tutaj spoilerować, ale kończy się smutno. No.
Przygnębiający.
Przygnębiające i człowiek wychodzi z tego kina i myśli sobie, kurczę, nic się nie zmieniło od tego, od tych czasów szlacheckich do teraz.
No ale ani Kos, ani Chłopi nie są nominowani do Oscara. Nie ma nominacji dla polskiego filmu. Jest oczywiście nominacja dla filmu, który był wyprodukowany przez Pols- Polaków.
Tak, polsko-amerykański, tak.
E, wracając do tej, do tej Barbie i do tych nominacji, czyli jednak Oppenheimer.
Oczywiście, świetny film. Oczywiście byłam też na Barbie. Barbie jest specyficznym e, filmem. Byliśmy z mężem najpierw na Barbie, a później godzinę później na Oppenheimerze. Oppenheimer...
Naprawdę jednego dnia zaliczyła pani dwa filmy?
Tak, tak. Panie redaktorze,
Przecież Oppenheimer trwa trzy godziny.
ale yy, ja kocham kino. Ja w kinie się relaksuję. Ludzie, którzy pracują ze mną, wiedzą, że jak chcę się odstresować, to nawet w ciągu dnia idę do kina na cokolwiek, żeby się zrelaksować. Chłopów też widziałam, chłopi mi się nie podobali, ale świetna muzyka Łukasza Rostowskiego, Luka. Fajny też był, nie wiem, czy pan redaktor widział Ferrari.
No, znakomity.
Znakomity film, świe- o, rewelacji, ale, ale genialna rola.
Adam Driver postarzony do niebotycznych granic.
Zresztą był ostatnio w Toruniu na festiwalu Camerimage. Zachował się trochę niestosownie.
Co to znaczy?
Jeden, jeden z, z widzów miał takie spotkanie z, z widzami, zadał mu pytanie właśnie o rolę w, w filmie Ferrari. Nie mogę powtórzyć słów, które powiedział mu Adam Driver, ale powiedział mu, odczep się ode mnie, tylko powiedział to bardziej dosadnie. <laughs> Tak, więc, no ale no nieładnie, ale świetny aktor, ale genialny aktor, prawda?
Prawda? No nieładnie. A wydaje się taki sympatyczny.
No naprawdę, co film to po prostu...
To prawda, wcielił się w Ferrariego znakomicie. E, rząd ma zająć się dzisiaj dopuszczeniem pigułki dzień po e, Jak to ma wyglądać? Czy pani zna szczegóły tego rozporządzenia?
Nie znam, ale trzymam bardzo za to rozporządzenie kciuki. Tabletka dzień po powinna być re-, bez recepty i mam nadzieję, że nikt w naszej koalicji nie będzie miał problemu z tym, żeby za tym zagłosować.
No ale podejrzewam, że konserwatywni politycy trzeciej drogi mogą mieć bardzo duży problem.
Ale słyszałam Hołownię, który mówił pozytywnie na temat tego projektu, więc być może akurat tutaj w przypadku tej tabletki dzień po tego nie będzie, ale też zawsze apeluję do moich kolegów z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i z P S L-u, żeby naprawdę posłuchali tego, co mówią ludzie i ich wyborcy również. Chcą liberalizacji prawa aborcyjnego, chcą praw kobiet w pełni, a nie w jakimś referendum.
No dobrze, ale to będzie w jaki sposób funkcjonować pani zdaniem? To będą mogły z tego korzystać osoby pełnoletnie czy też niepełnoletnie?
No, no pełnoletnie, tak mi się wydaje.
Czyli po osiemnastym roku życia.
Wie pan co, za granicą jest tak, że tabletki dzień po są bez recepty i też są normalnie dostępne, nie wiem, w aptece kobieta idzie.
Tak powinno być?
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Panie redaktorze, ja panu powiem, że dwadzieścia, mój syn ma teraz dwadzieścia sześć lat, czyli dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem lat temu skorzystałam z takiej tabletki za darmo, jak pracowałam e, nielegalnie jeszcze, e, bo nie byliśmy w, w Unii Europejskiej chyba wtedy, e, w Londynie. Skorzystałam z takiej tabletki jako osoba, która po prostu przyjechała sobie na wakacje popracować na czarno w Anglii. Bez problemu. dwadzieścia siedem lat temu.
A nie boi się pani, że to może źle wpłynąć na, nie wiem, zdrowie? Są takie opinie lekarzy, które, którzy mówią, że może być zagrożeniem dla zdrowia, zwłaszcza dla młodych dziewcząt, powodować różne zaburzenia hormonalne.
Nie. To jest nieprawda. Nie. To jest nieprawda. Te tabletki są przebadane. Kobiety zażywają te tabletki e, na całym świecie. Zresztą wie pan, to też nie jest tak, że to jest... Ta, to, to nie są tiktaki, które się bierze. E, To po prostu jest... Czasami jest taki moment w życiu, kiedy...
Ale przyzna pani, jak będzie dostępność do tych tabletek, to one mogą być potraktowane przez nastolatków jak tiktaki.
Mhm. Nie będą. Panie redaktorze, nie. Kobiety nie są idiotkami, naprawdę. Znaczy, chciałabym to wyraźnie powiedzieć, kobiety, młode dziewczyny nie są idiotkami. Nie traktujemy kwestii związanych z naszą seksualnością w sposób taki, nie wiem, czysto zabawowy. Po prostu kiedy kobieta potrzebuje takiej tabletki, ja raz w życiu skorzystałam z takiej tabletki, to było wiele lat temu, później nigdy mi do głowy nie wpadło, żeby to robić i tak dalej. Decyzję każda z nas podejmuje świadomie.
A co, a co jak y, państwa koalicjanci, na przykład P S L albo Polska dwa tysiące pięćdziesiąt powiedzą nie? Bo pamiętam premiera Donalda Tuska sprzed paru tygodni, który mówił najpierw pomyślimy o ustawie, która zmieni e, pewne e, przepisy, a jeśli nie, to pomyślimy o rozporządzeniu.
My jako Lewica oczywiście mówimy jasno i wyraźnie, że będziemy o to walczyć. I niezależnie od tego, co sobie myśli Kosiniak-Kamysz czy Hołownia, będziemy wprowadzać tę ustawę i o tym mówić głośno i ich cały czas przekonywać. Ale, ale jest jedna rzecz, do którą wydaje mi się, że Hołownia i Kosiniak-Kamysz jeszcze nie biorą pod uwagę. Opinii ludzi. To znaczy, jeżeli oni nie zagłosują za ustawami liberalizującymi prawo aborcyjne, to kobiety dają im, dadzą im niezłe bęcki. Będą protesty, naprawdę y, zmierzą się ze sprzeciwem. Tak.
Chce pani powiedzieć, że gdyby w tej sprawie sprzeciwił się Szymon Hołownia, to nie ma szans w wyborach prezydenckich?
O, pojechał pan dosyć daleko, ale być może tak.
No to one przed nami, to już jest na wyciągnięcie ręki.
Jeżeli, nie, on na pewno nie będzie jedynym kandydatem, będzie na pewno kandydat z Platformy Obywatelskiej, z Lewicy i myślę, że będzie dosyć ciekawa sytuacja. Wszystko może się wydarzyć. Szymon Hołownia nie jest pewnym kandydatem na prezydenta. No, mówmy o tym szczerze, ponieważ w polityce wszystko może się zmienić, ale musi pamiętać, że to, że dostał się do Sejmu teraz, piętnastego października, to dzięki młodym ludziom i dzięki kobietom między innymi.
Czy to brzmi jak ultimatum?
No, panie redaktorze, prawa kobiet to są prawa człowieka i naprawdę ani Szymon Hołownia, ani Kosiniak-Kamysz nie będą mówić kobietom, jak żyć. Jeżeli nie chcą tego zrozumieć, to kobiety im pokażą, co o tym myślą. I ja z tymi kobietami stanę na ulicy wtedy.
I wtedy będzie pani protestować przed Sejmem?
Jeżeli nie chcą...
Gdzie marszałkiem będzie Szymon Hołownia?
Panie redaktorze, nasi wyborcy i wyborczynie z Lewicy doskonale wiedzą, jakie mamy poglądy i nie będą zdziwieni, jeżeli my będziemy na ulicach protestowali i protestowały razem z nimi. Ja się w ogóle bardzo cieszę, że Platforma Obywatelska i właśnie Tusk zmienili w tym temacie zdanie, więc zarówno my z, z Lewicy, jak i ludzie z Platformy będziemy przekonywać Kosiniaka i Hołownię do tego, żeby zmienili zdanie.
Ale wyobraża pani sobie, pani minister, że ta sprawa może rozwalić, rozbić koalicję?
Nie. Nikt sobie na to nie pozwoli.
No to co będzie, jak oni powiedzą, że jednak nie?
Panie redaktorze, będzie składany kolejny projekt, trzeci, czwarty, piąty, tak jak w Argentynie.
Aż do skutku.
Oczywiście, że tak.